Witajcie we vlogu numer 2 z Cypru. Dzisiejszy dzień zacznę od pokazania naszego apartamentu. Zapłaciliśmy za niego 2200 zł, tam z groszami, dokładna cena będzie na dole. 8 dni, 7 nocy. Ogólnie jesteśmy mocno zadowoleni. Jedyny minus chyba to ten widok. Dość kiepski. Tak wygląda sypialnia. Klimatyzacja działa, dobrze działa, o dziwo. Szafa duża i pojemna, to akurat plus. Torby nie muszą się gdzieś tam walać pod nogami. Przechodząc dalej. Łazienka. Jak znajdę światło oczywiście. No mocno standardowo. Prysznic. Nie będę pokazywać. Kibelek. Cały Rossmann oczywiście z nami, jak zawsze. Tak wygląda kuchnia. Pralka działa, wczoraj już testowana. Buty musiałem wyprać. Szafeczki, piekarnik też działa, płyta działa, okap działa. Lodówka standardowo, też git. No, więc ogólnie mocno na plus bym powiedział. Lidl jakieś 5 minut, 10 minut na nogach. Do centrum miasta 3 chyba przystanki autobusem. Przystanek jakieś 7 minut stąd. Zaraz pokażę jeszcze resztę. A to jeszcze jest taki pokój, nie wiem, room, open room dla wszystkich. Książki. Dzień dobry. Jeszcze nie korzystaliśmy, ale Gabriela już zaczęła. Hello. Tak wygląda nasz basenik. Idziemy do naszej fury. Parking w cenie. Kolejny plus. Sprawdziłem. No, czy jest parking darmowy? No i jest darmowy, więc oczywiście wywaliliśmy się komuś na miejsce.
Jak nie ma dla nas. Jeszcze raz, nasze czerwone Ferrari nie sprawdzało się wczoraj za bardzo. No ale cóż, trudno. Wsiadamy, jedziemy. Zwiedzanie rozpoczynamy od klasztoru świętego Neofita. Legenda głosi, że pierwszym mnichem, który osiedlił się na miejscu dzisiejszego klasztoru, był święty Neofit, cypryjski pisarz i asceta. Własnoręcznie wykuł on w skale 3 jaskinie. W pierwszej z nich urządził kościół, w drugiej kaplicę, a w trzeciej swoją własną celę. Następnie około roku 1170 wykonał na ich ścianach dekorację malarską. Z biegiem czasu dołączali do niego inni mnisi i uczniowie, jak również zwykli ludzie, a wokół jaskiń zaczęły powstawać fundamenty klasztoru. Dzisiaj nam znany kompleks budynków powstał około roku 1500. Wstęp na teren klasztoru jest darmowy, ale za dostęp do znajdującego się tam Muzeum Sztuki Sakralnej, jak i jaskiń Neofita, trzeba już zapłacić 2 euro od osoby. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dojechali my. Parking darmowy. Zobaczymy, czy wejście darmowe. W ogóle gdzie jest wejście?
No tak,
Tak? Tu jest nasz przewodnik. Gdzie się znajdujemy?
Obok klasztoru Neofita?
Głośniej.
Neofita.
Tak jak w domu, bez kamer.
Przestań, ja w domu wcale nie krzyczę.
Uwaga, zaskoczenie, bo jeszcze tego nie mówiłem. Pewnie większość osób wie. Ale co? Ruch na Cyprze to ruch lewostronny.
I super mi idzie.
I Gabriela jest driverem. Się tam wczuwa, co najwyżej zmienia biegi, jak jest grzeczna. No więc ogólnie nie jest tak źle. Wydawało mi się, że będzie gorzej. Auto jest jakieś. Kwestia mentalna, mentalnego przestawienia się. Ruch jest bardzo mały, nawet w mieście. Tylko na zakrętach słabo wszystko widać. No i trzeba się przestawić, żeby patrzeć w dobrej kolejności w dobrą stronę. Ale tak poza tym jest okej. Myślałem, po Londynie na przykład, po dużych miastach byłoby dużo gorzej. Czy gdzieś, nie wiem, w Tokio. Ale tutaj jest git. W miejscach turystycznych, przy atrakcjach i tak dalej, prawdopodobnie będę nagrywać voiceovery, żeby nie uczyć się niczego na pamięć. I tak bym nie zapamiętał. Gabi powiedziała, że nie będzie czytać z telefonu.
Nieprawda.
Tak? To co nam możesz powiedzieć o tym miejscu?
Ale to brzydko wygląda, jak coś czyta z telefonu.
Brzydko wygląda, tak, dokładnie. O, Gabriela już wyhaczyła jakiś punkt widokowy. No tego to się nie spodziewałem. Ogórków. No, tutaj chyba jest jakieś wejście. Idziemy tam do lewej, czy później? Okej.
Ty coś tam mówisz pod nosem? Bo nie słyszę.
No, że się kończy na tej skale.
No dobra.
Mi się wydaje.
Zobaczymy. Mamy czas dzisiaj. Chcemy tu zobaczyć. Chyba jakiś basen jest. Albo studnia przynajmniej. Patrz, jaki basen. Ale jeżeli tutaj sobie pomieszkują chłopaki, no to nie mają tak źle. Jak to wygląda. Nie no, ładnie tu.
No, ja na górę nie idę, nie mam potrzeby.
Nie idziesz na górę? Ja idę na górę. Doszedłem do wniosku, że jeszcze nagram z perspektywy wracającej, bo wygląda to również ciekawie, chyba nawet ładnie. Ładniej niż z tamtej strony. Do toalety nie idziesz? Bo każda okazja, żeby iść do toalety, jest dobra.
Zgodzę się, więc na wszelki wypadek.
No to ja sobie zrobię krótką rundkę tutaj po tym placu. Poczekam na Gabrielę i jedziemy dalej. Fajny dom, nie wiem, czy go będzie widać. Jest mniej więcej gdzieś tam na wzgórzu. Taki trochę jak w GTA. Albo już bardziej realnie to w Los Angeles. Plan jest taki, że teraz jedziemy do kotków. Sanktuarium kotków. 650 kotów podobno mają w opiece swojej. Zobaczymy. Może się coś uda pogłaskać. Witam już u kotków. Dosłownie, nie wiem, 300-400 metrów dalej. Teoretycznie można iść na nogach, ale w praktyce lepiej przejechać autem, bo jest parking. Są kotki. Nie wiem, na ile są oswojone. Trochę mnie irytuje to, że jest tu bardzo dużo śmieci.
Co ty tu szukasz?
Żarcie dawaj.
Kumpel!
Dawaj żarcie, a nie. Tutaj siesta, trzeba się umyć. Fajnie, że nie wchodzą na parking. Mają wydzieloną strefę i idealnie na linii sobie. Chodź, idziemy zobaczyć dalej, bo nigdy stąd. O, Gabi już bierze kota. Zaklepany kot.
Wchodził na mnie.
Dobra, chodź, idziemy do środka zobaczyć.
To tu?
Tak. Keep them inside. Zobaczymy. Przyjdziesz do mnie? Chodź. Chodź tu. Cześć. Boże, jakie wy jesteście kochane. Tutaj śpi jeden.
A czemu tamci są poza ogrodzeniem?
Nie wiem.
A, już wiem dlaczego.
Aha. Dobra, to odpowiadając na pytanie, to są akrobaci. Można zostawić pieniążka, jak ktoś chce. Utrzymanie tego kosztuje 130 tysięcy euro rocznie. Masakra.
No to a dziwię się samo jedzenie.
Nie dziwię się, po prostu rozumiem, że jest to mimo wszystko woda, jedzenie, jakiś tam prąd i tak dalej, ale tyle pieniędzy to kosztuje. A no nie oszukujmy się, nie wygląda to na pięciogwiazdkowy hotel. Cześć. Cześć. Można pogłasać? Cześć, rudzielcu. Cześć. Brzucha dajesz, tak? O Boże, Miziaj, patrz, jak brzucha daje. Pójdziemy do chorych kotków, ale nie będę tego nagrywać. Także widzimy się później. Tam, jak pokazałem wcześniej, można zostawić pieniążka. My na pewno coś od siebie wyrzucimy. Nie mówię ile, nie pokazuję, bo nie widzę sensu. Ale warto pomagać. Kolejny punkt dzisiejszego dnia to łaźnia Adonisa. Znajdujący się tutaj wodospad powstał w wyniku działania wód otaczających wąwozów. Na przestrzeni lat woda zniszczyła glebę i w ten sposób powstało małe jezioro. Łaźnie składają się z dwóch akwenów. Pierwszy z nich znajduje się na dole, jest dużo większy i to właśnie głównie on jest oblegany przez turystów. Drugi zbiornik znajduje się u szczytu schodów. Jest dużo mniejszy, ale też zdecydowanie mniej popularny wśród odwiedzających. Oprócz wodospadów na terenie kompleksu znajdziecie też muzeum i młyn wodny. Co kilkanaście metrów postawione są posągi znanych postaci z mitologii greckiej. Najwyższy z nich to posąg Afrodyty i mierzy on około 10 metrów. Oprócz bogini miłości znajdziemy tu posągi Zeusa czy oczywiście samego Adonisa. Gdzie się znajdujemy?
Adonis.
Łaźnie, wodospady. Kogo?
Są Adonisa, nie?
Adonisa. Kto to był Adonis?
Nie wiem. Teraz
Grecki bóg Adonis. No dobra, nie bijcie się! Co to za przepychanki? O, winiarnia jakaś tutaj, 9 km. To nie dla mnie. Please pay entrance fee. 9, 8, 9, 10 euro z tego co pamiętam. Pomachamy pani. O. To jest w cenie biletu.
Trzeba zdjąć okulary.
Maybe you know her on TikTok, I think.
Jakby ktoś chciał się drzemnąć po długim dniu, to można. Dziwne muzeum. Tak to wygląda z tej perspektywy. Dzień dobry. Tu trzeba uważać, Gabriela mówi. Łapać się drzewa. Przeszkadza trochę fakt posiadania jednej ręki. Ja już nie, nic.
On chce.
Pójdziemy na mostek. O. Jak tam? Wchodzisz do wody? Będziesz larwą?
Mieliśmy teraz jeden ręczny
Nie trzeba. Ładnie czy nieładnie? Ładnie, ale trochę to małe, nie? Ale wiedziałem, że będzie małe. Czytałem opinię w sumie. Więc mniej więcej w sumie się tego spodziewałem. Ale mimo wszystko jest to małe dość. Dobra, trzeba przetestować wodę. To jest zdecydowanie dużo bardziej oblegane miejsce.
Idziesz skoczyć? Jak to? No idź. To co, i gonimy stąd, czy co? He? Chociaż fikołka zrób dla tych, dla widzów. Nie ma fikołka? A to słabo. Chodzimy. 10 euro, moim zdaniem warto. Ile tu byliśmy? Półtorej godzinki jakoś? Godzinka?
Nie, chyba z godzinę.
No taka godzinka. Ogólnie platforma ta niższa, gdzie jest większy, nie wiem, basen, czy jak to tam nazwać.
Nie, spoko, nie wiem, od której godziny to jest, ale rano może być mniej osób, nie? I wtedy wychodzisz, to tutaj to spokój.
No właśnie, czyli na dole zdecydowanie za dużo osób. Tam przy barze, przy restauracji. Ale w tym większym, znaczy tym wyższym bajorku, mniejszym, no to w pewnym momencie byliśmy sami, więc akurat spoko. Tak poza tym to muzeum, co tutaj jest, jest nudne. Moim zdaniem tam nie ma nic ciekawego. Zdjęcia starych kobiet i ich łóżek i jakieś bollywoodowe sesje ślubne. Tak poza tym była jeszcze jakaś ścieżka jedna, którą poszliśmy, ale tak naprawdę prowadziła do lasu i tyle.
I w ten oto sposób dotarliśmy do ostatniego przystanku na dziś, czyli do wraku statku edro 3. Opowiadając jego historię, musimy się cofnąć o 11 lat wstecz, a dokładnie do dnia 7 grudnia 2011 roku. Wtedy to frachtowiec edro 3, załadowany w płyty gipsowe i kartonowe, opuścił port w cypryjskim mieście Limassol. Celem jego wyprawy była grecka wyspa Rodos, ale jak sami możecie wywnioskować, nigdy nie udało mu się tam dotrzeć. Już w trakcie opuszczania portu pogoda nie dopisywała, a im dalej w morze, tym było coraz gorzej. Poważne kłopoty zaczęły się około 10 mil od miasta Paphos. Tam silny wiatr oraz wzburzone morze zepchnęły edro 3 z kursu i statek uderzył w skałę. Krótko po wypadku lokalne władze podjęły decyzję o usunięciu ze statku paliwa oraz całego załadunku, aby zapobiec ewentualnej katastrofie ekologicznej. Dodatkowo zabezpieczony został również kadłub, zamykając i uszczelniając wszystkie przedziały. O statku mogę powiedzieć jeszcze, że został on wybudowany w 1966 roku w Norwegii, ma 83 metry długości i waży około 2517 ton.
Tutaj restauracja duża. Pewnie ma bardzo dużo klientów. Bardzo duży obrót, <laughs> ale tam ładna ta jest.
To chyba nie, się nie kąpię. Chyba na pewno.
No, trzeba polatać ewidentnie tutaj wariatem. Możemy się rozłożyć tak jak tamta parka.
No przestań, przecież ja nie wytrzymam bez wyjścia do wody. Wejścia do wody.
No, rób co chcesz. Kurde, wieje. Idziemy tam. Na ten cypelek. Idziemy. Okej?
Mhm.
Wygląda to dość interesująco. Woda ładna, czysta. Tutaj. Chyba nie tylko my mieliśmy nadzieję, że można się tu rozłożyć. Edro III. Free Town, wolne miasto. Wolne miasto Bravos. Hobo Gang. Fajna miejscówka. Szczerze mówiąc, chyba lepiej, że nie ma tutaj plaży z perspektywy już powrotu, bo gdyby tu była plaża, to wszyscy by tu siedzieli i już by nie było tak fajnie, tak przyjemnie, tak spokojnie. Nie można by było sobie fajnych zdjęć porobić. Nie można by było sobie polatać na spokojnie. Pewnie byłby syf. Więc przykro mi, ziomek, że się tu rozbiłeś, ale przynajmniej w ładnym miejscu.
No.
Dobra, parking i na plażę. Gabi, pomachaj na do widzenia.
They been on their ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed that hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade, get a plot, that ain't real. Come to my section and flex, we could tell. I got a show and she dipping them nails.